Daleko jeszcze? Raczej tak. No, a daleko jeszcze? Tak. Daleko jeszcze? Tak. No to daleko czy nie? Nie. Serio? Nie! Daleko jeszcze? Tak. Daleko jeszcze? Tak, daleko. Daleko jeszcze? Tak. Daleko jeszcze? Tak! Daleko jeszcze? Tak! No bardzo śmieszne, no, bardzo wiesz? bardzo wiesz? No naprawdę jak dziecko. No naprawdę jak dziecko, no? To dlatego, to nikt, nie dlatego lubi nikt nie ogród. Nie – No, proszę cię, no proszę cię bardzo! Słowem się już nie odezwę! No, nareszcie! No ale ile to może trwać, żeby chociaż jakiś win puścili, ale nie. Gdzie może leżeć za gór ogród? Za siedmioma górami! To. dosyć. daleko! No Dobra, dobra, rozumiem. Ale potwornie się nudzę! Tak? To se znajdzie jakieś twórcze zajęcie! Ech.